Zapomnijcie o wszystkim, co słyszeliście na temat niedoborów minerałów. Wyrzućcie z głowy te katastroficzne prognozy, że na świecie zabraknie litu, by zelektryfikować globalną flotę samochodową. A przede wszystkim porzućcie przekonanie, że wydajny samochód elektryczny musi kosztować tyle, co kawalerka w centrum miasta. Podczas gdy Tesla i europejscy giganci motoryzacyjni biją się o kopalnie litu w Ameryce Południowej i Afryce, tworząc wąskie gardła windujące ceny pod sufit, Chiny właśnie wywróciły stolik całej branży. Białe złoto, czyli lit, zyskało rywala, który może zniszczyć jego monopol z dnia na dzień. A wiecie, co jest najlepsze? Ten rywal znajduje się dosłownie na waszym stole w jadalni. Mowa o sodzie. Tak, dokładnie tym samym pierwiastku, który jest składnikiem zwykłej soli kuchennej. Brzmi jak żart, prawda? Przypomina te sensacyjne nagłówki o cudownych technologiach, które nigdy nie opuszczają murów laboratoriów. Ale nie nagrywałbym tego materiału, gdyby to była tylko teoria. Fakty są takie, że w tym właśnie momencie pierwsze seryjnie produkowane samochody z bateriami jonowo-sodowymi zjeżdżają z taśm i wyjeżdżają na ulicę. Bez litu, bez kobaltu, bez uzależnienia od metali ziem rzadkich, które kosztują fortunę. To nie jest zwykła ewolucja. To całkowity reset globalnej gospodarki energetycznej. Koszmar Elona Muska i marzenie o tanim aucie dla ludu właśnie się zderzyły. Rozpoczęła się era baterii solnych, a kto się nie dostosuje, ten wypadnie z gry. Żebyście zrozumieli wagę sytuacji, musimy spojrzeć na to, co dzieje się teraz. Dzisiaj piętą achillesową każdego elektryka jest bateria. Odpowiada ona za około czterdzieści procent ceny całego samochodu. I winę za to ponosi niemal wyłącznie węglan litu. Cena tego metalu jest niestabilna, kontrolowana przez garstkę państw i podatna na szalone spekulacje finansowe. Branża motoryzacyjna wpadła w pułapkę. Żeby sprzedawać więcej aut, potrzebują więcej litu. Im więcej go potrzebują, tym jest droższy. To błędne koło, które do tej pory uniemożliwiało stworzenie prawdziwie taniego elektryka. Ale Chiny, przewidując ten krach podaży znacznie wcześniej niż Zachód, zaczęły grać w zupełnie inną grę. Na scenę wkracza J A C Motors, chiński gigant, którego strategicznym partnerem jest nie kto inny jak Volkswagen.
Podczas gdy świat z nadzieją patrzył na baterie ze stałym elektrolitem czy wodór, J A C we współpracy z producentem ogniw China Battery wypuścił na drogi pierwszy na świecie pojazd użytkowy zasilany baterią jonowo-sodową. Mówimy tu o modelu Yiwei, subkompaktowym aucie, które narodziło się pod marką Sehol, spółka Joint Venture J A C i Volkswagena. Oficjalna premiera tego samochodu to godzina zero dla technologii sodowej. To dowód, że ta chemia działa nie tylko w laboratorium, ale też w prawdziwych korkach, na rozgrzanym asfalcie i spełnia wymagania przeciętnego kierowcy. Dlaczego więc wielkie koncerny wydobywcze wpadają w panikę? Ponieważ sód jest w praktyce nieskończony. To szósty najczęściej występujący pierwiastek w skorupie ziemskiej. Pozyskujemy go z soli morskiej, z kopalni soli kamiennej, dosłownie zewsząd. Nie istnieje żaden kartel sodowy. Nikt nie wywoła wojny geopolitycznej o sól. Zastępując lit sodem, branża obiecuje obniżenie kosztów baterii. A co za tym idzie? Samych samochodów o trzydzieści do czterdziestu procent na dzień dobry. Wyobraźcie sobie B Y D Dolphin albo elektrycznego Renault Kwid w cenie ich spalinowych odpowiedników, a może nawet tańszych. To właśnie przyszłość, którą wymusza na nas bateria sodowa. Ale jak to w ogóle możliwe? Skoro sód jest tak dobry i tani, to dlaczego do diaska wciąż używamy litu? Zanurkujmy na chwilę w inżynierię, bo ten techniczny haczyk jest fascynujący. Chemicznie rzecz biorąc, lit i sód to sąsiedzi w układzie okresowym. Oba są metalami alkalicznymi. Wewnątrz baterii działają bardzo podobnie. Jony wędrują od katody do anody, by zgromadzić energię i wracają, by ją oddać. Myślcie o nich jako kurierach dostarczających elektrony. Historycznym problemem było to, że jon sodu jest fizycznie większy i cięższy niż jon litu. Przez dekady naukowcy nie potrafili sprawić, by te grubsze jony sodu wchodziły i wychodziły ze struktury baterii, nie niszcząc jej przy tym lub nie poruszając się zbyt wolno. Przełom nastąpił, gdy firmy takie jak K T L i China Battery opracowały nowe materiały na anodę, wykorzystując tak zwany węgiel twardy, hard carbon. Ma on bardziej otwartą strukturę molekularną, co pozwala jonom sodu swobodnie przepływać. I tu kryje się sekret, który wywołuje uśmiech na twarzach inżynierów. Bateria sodowa oszczędza nie tylko na licie. W tradycyjnych bateriach musicie używać miedzi w kolektorze prądu anody, bo lit reaguje z aluminium, a miedź jest droga i ciężka.
W baterii sodowej ten problem znika. Możecie użyć aluminium zarówno na katodzie, jak i na anodzie. Aluminium jest tanie i lekkie. Krótko mówiąc, tniecie koszty na wszystkich kluczowych komponentach ogniwa. Ale poczekajcie, bo dane techniczne z auta J A C i testów C A T L ujawniają zalety, które w codziennym użytkowaniu wręcz upokarzają lit. Po pierwsze, czynnik zimowy. Jeśli śledzicie rynek, wiecie, że właściciele Tesli w Chicago czy w Norwegii zimą mają pod górkę, lit marznie. Reakcje chemiczne spowalniają, a zasięg potrafi spaść o połowę. Bateria sodowa śmieje się mrozowi w twarz. Oficjalne testy pokazują, że przy dwudziestu siedmiu S bateria sodowa zachowuje dziewięćdziesiąt procent swojej pojemności. To rozwiązuje jedną z największych obaw kupujących w krajach o chłodniejszym klimacie. Auto działa na śniegu tak samo dobrze jak w środku lata. Po drugie, błyskawiczne ładowanie. Struktura chemiczna sodu pozwala na absurdalnie szybką mobilność jonów. C A T L już zaprezentował ogniwa sodowe ładujące się od dziesięciu procent do osiemdziesięciu procent w zaledwie piętnaście minut w temperaturze pokojowej. To wynik lepszy niż w przypadku większości baterii L F P, litowo-żelazowo-fosforanowych, które napędzają dzisiejsze podstawowe modele aut. To tyle, co postój na szybką kawę i wizytę w toalecie. Po trzecie i najważniejsze, ekstremalne bezpieczeństwo. Baterie litowe słyną z tak zwanego niekontrolowanego wzrostu temperatury. Jeśli zostaną przebite lub przegrzane, wpadają w cykl samozapłonu, który jest niemal niemożliwy do ugaszenia. Baterie sodowe są niesamowicie stabilne. W testach przebicia nie zapalają się ani nie wybuchają. Jest jednak pewien techniczny szczegół, który zmienia globalną logistykę. Baterię sodową można rozładować do zera absolutnego. Dlaczego to ważne? Baterie litowe nie mogą spaść do zera, bo umierają na zawsze. Muszą być transportowane częściowo naładowane, zazwyczaj do trzydziestu procent, co sprawia, że na statkach i ciężarówkach traktowane są jako ładunek niebezpieczny. Bateria sodowa może podróżować martwa, bez grama energii, całkowicie obojętna i bezpieczna, a obudzona zostanie dopiero w fabryce samochodów. To drastycznie obniża koszty ubezpieczenia i transportu. Oczywiście nie wszystko jest idealne. Muszę być z wami szczery w kwestii wad, bo na tym kanale stawiamy naprawdę. Bateria sodowa ma jeden minus – gęstość energetyczną.
Podczas gdy najlepsze dzisiejsze baterie litowe osiągają dwieście pięćdziesiąt czy nawet trzysta watogodzin na kilogram, pierwsza generacja baterii sodowych od China Battery i C A T L oscyluje w granicach sto czterdzieści do stu sześćdziesięciu watogodzin. Co to oznacza? Oznacza to, że są cięższe i zajmują więcej miejsca, by dostarczyć tę samą ilość energii. Nigdy nie zobaczycie baterii sodowej w supersamochodzie o mocy tysiąca koni mechanicznych, ani w pojeździe, który musi przejechać tysiąc kilometrów na jednym ładowaniu. W tych przypadkach lit wciąż pozostaje królem, ale i tu objawia się geniusz chińskiej strategii. Kto potrzebuje tysiąc kilometrów zasięgu, żeby pojechać do supermarketu czy do pracy? Bateria sodowa to święty graal dla samochodów popularnych miejskich kompaktów. I tu pojawia się plotka, która spędza sen z powiek zachodnim prezesom B Y D. Bardzo wiarygodne źródła w branży wskazują, że B Y D szykuje wersję swoich podstawowych modeli, takich jak Seagull, znany u nas jako Dolphin Mini, wyposażone właśnie w baterie sodowe. Cel: przełamanie psychologicznej bariery dziesięć tysięcy dolarów, czyli około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu tysięcy złotych w prostym przeliczeniu bez podatków. Jeśli B Y D lub J A C wprowadzą na globalny rynek kompetentne auto elektryczne, które ładuje się w piętnaście minut, nie traci zasięgu na mrozie i kosztuje tyle samo, co spalinowe auto miejskie. Transformacja energetyczna przestanie być ekologiczną opcją, a stanie się jedynym logicznym wyborem finansowym. Silnik spalinowy w małych autach stanie się po prostu ekonomicznie nieopłacalny. I tu wchodzimy w geopolitykę soli. Chiny wiedzą, że nie posiadają największych rezerw litu na świecie. Ten tytuł należy do Trójkąta Litowego w Ameryce Południowej, Boliwia, Chile, Argentyna. Inwestując miliardy w rozwój sodu, Chiny w zasadzie ogłaszają niepodległość. Mają moce przetwórcze, mają gigafabryki i mają sól. Tworzą technologię, w której kontrolują sto procent łańcucha dostaw od początku do końca, bez polegania na imporcie z Australii czy Ameryki Południowej. To mistrzowskie posunięcie szachowe. Podczas gdy Europa i U S A próbują budować fabryki baterii litowych, by dogonić Chiny, Chińczycy już zmieniają zasady gry na sodowe. Elektryczny samochód dla ludu w końcu przestał być tylko obietnicą ze slajdów w PowerPoincie.
Z modelem Yiwei od J A C na ulicach i C A T L skalującym produkcję do milionów sztuk, dni drogiego litu w segmencie aut budżetowych są policzone. Jesteśmy świadkami demokratyzacji technologii. Jasne, wasze następne luksusowe auto wciąż będzie miało lit, ale samochód, który umasowi elektryczność, ten, którego będzie używał kierowca Ubera i ten, który zastąpi flotę firmową, będzie napędzany solą. Technologia jest bezpieczniejsza, tańsza, ładuje się szybciej i wytrzymuje ekstremalne mrozy. Jedyna rzecz, o którą prosi w zamian, to nieco więcej miejsca w podwoziu. Uczciwa wymiana, nie sądzicie? A teraz jestem ciekaw waszej opinii. Bariera cenowa zawsze była najsilniejszym argumentem przeciwko elektrykom. Gdyby jutro w salonie pojawił się samochód elektryczny z baterią sodową, kosztujący dokładnie tyle samo, co podstawowe auto na benzynę, zdecydowalibyście się na zmianę? Czy wciąż macie obawy przed tą nową technologią? Zostawcie odpowiedź w komentarzach, bo dyskusja o przyszłości waszych portfeli zaczyna się właśnie teraz. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, jeśli chcecie zobaczyć spadek cen samochodów i subskrybujcie kanał, żeby kolejna rewolucja technologiczna was nie zaskoczyła.